Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Kolejne dwa dema dzisiaj. Będzie to Timelapse oraz RAMA. Zaczniemy sobie od Timelapse. Przechodzimy teraz do recenzji. Tutaj ponownie musiałem właśnie skany wykonać sam, ponieważ skany, które były dostępne w CD-ACTION, no brzeg zawsze ucięty, także myślę, że nie czyta tego się zbyt dobrze, że tak powiem. Dobrze, czyli tutaj tak, mamy grę, która jest taka, jest przygodówką przede wszystkim. Szukanie śladów cywilizacji Atlantów. Autorem recenzji jest, czy raczej przeglądu. I teraz tak mi się właśnie wydaje, że zrozumiałem już lepiej, dlaczego przegląd, ponieważ ten tekst był pisany w oparciu o demo, które jest również dostępne na tej płytce CD-ACTION, którą dzisiaj przeglądamy. Styl tekstu przypomina mi trochę Mr. Jedi'a, chociaż nie jestem do końca pewien, czy to jest on, ponieważ ksywka autora recenzji to jest Hufu czy Shufu. Nie wiem, czy to był on. W każdym razie, no, czytając tekst, no to bardzo łatwo, tak mi się wydaje, przynajmniej można się domyśleć, że jest styl taki bardzo zbliżony do jego stylu. No, sama gra jest przez VGA, to jak później sobie zobaczymy fragmenty. Grafika właśnie była renderowana na komputerach Silicon Graphics. 100% ray tracing. <laughs> Dzisiaj ray tracing jest trochę inaczej używane to słowo. W sensie przede wszystkim do tych nowych kart od Nvidia. Nie wiem, co tutaj można jeszcze ciekawego powiedzieć. Jeśli chodzi o wymagania, no to nie ma jakichś dużych 486 DX2, 8 MB RAMu. Gra była porównywana właśnie do Zork Nemesis, czy to właśnie całej tej serii Zorków. Tutaj autor twierdzi, że zabawa jest na ponad 40 godzin. Nie wiem, zwykle właśnie jak gra się reklamuje, że ileś tam godzin właśnie można na nią przeznaczyć. Jak dla mnie to ciężko powiedzieć. Czasami to może być nawet połowa, jeśli lecimy szybko po łebkach. Czasami może być dużo więcej, jeśli chcemy wszędzie kliknąć, przejrzeć wszystko i tak dalej. Dobra, to tak, tutaj myślę, że jeśli chodzi o recenzję, to byłoby na tyle. I teraz tak, gra jest pewien problem, ponieważ po jej instalacji nie odpala się tak jak trzeba. Gra się po prostu zawiesza. Spróbuję wam to może pokazać. Czyli tak, przede wszystkim pierwsza rzecz jaka jest, no to muszę mieć 256 kolorów i taką rozdzielczość. Dobrze, Graber nawet złapał dosyć szybko, z tego co widzę. Myślałem, że więcej czasu mu zejdzie. I teraz tak, tylko szybko pokażę właśnie, bo już zainstalowałem tą grę i w momencie, kiedy ją odpalam, daję play.
Robi się właśnie coś takiego. I teraz teoretycznie powinienem móc przejść dalej, no ale z jakiegoś dziwnego powodu gra się po prostu zawiesza i na tym ekranie będzie sobie wisieć dosyć długi czas. Także wrócimy sobie do tej poprzedniej, no właśnie tak jak tutaj widzicie, że jest Dream Factory Post. Nie wiem, jeśli ktoś to ogląda, kto to ogarniał lepiej niż ja, no to proszę mi dać znać. Będę wdzięczny oczywiście. To tak, tutaj w międzyczasie wrócimy sobie do normalnych ustawień. Dobrze, tak lepiej. I przejrzymy sobie właśnie jeden z plików, który był dostępny na płytce. No tak, był powiedzmy instalator, który skopiowałem całkowicie, którego użyłem i który nie działał, w sensie, że gra nie działała później, ale widzę też, że jest po prostu jakiś preview, które myślę właśnie, że w ramach tej recenzji sobie, że w ramach przeglądania tego dema sobie przejrzymy. Tak, to może być troszeczkę za głośno. Myślę, że ustawię to w taki sposób, żeby było mnie słychać, jak coś mówię. Dobra, no to zaczynamy. I tutaj tak, mamy właśnie parę możliwości, czyli możemy wybrać sobie overview, czy to będzie taki filmik, który tam się włączy i pokaże nam parę lokacji i tak dalej. Możemy zagrać sobie dwie minigierki oraz przejrzeć galerię. Więc myślę, że zaczniemy sobie od tego overview.
Over centuries, no one has solved the mystery. The lure of ancient civilizations. The Egyptians, the Mayans, the Anasazi, Easter Island. Echoes of advanced knowledge from another world imparted ages ago. At a remote dig site on Easter Island, a professor of archaeology, his life's work dedicated to finding the link between ancient civilizations and the fabled lost city of Atlantis, discovers a mysterious alien device, a time gate. A transportal to worlds past and worlds unknown. Finally, he has found the link. But now, the professor has vanished, leaving behind only his camera and journal filled with notes and sketches of his astonishing travels and discoveries. Search for Atlantis and the missing professor Unravel the mystery that has eluded mankind since the dawn of history. With over 40 hours of engaging gameplay, you'll explore breathtaking, faithfully recreated 3D worlds. Come face to face with abundant indigenous animal life. Solve a wide variety of intriguing and challenging puzzles native to each environment and culture. And marvel at special effects. GTE Entertainment presents Timelapse: Ancient Civilizations. The Search for Atlantis. The journey begins. October 1996.
Dobrze, czyli tak jak właśnie mogliście usłyszeć, jeśli znacie angielski oczywiście, ten przegląd w CD-ACTION jest taką trochę kalką z tego, co można było usłyszeć w tym filmiku, czyli że tam właśnie jest ponad 40 godzin i tak dalej, zagadki, różne światy, obcy, którzy udostępnili jakiemuś profesorowi urządzenie, dzięki któremu mógł się przemieszczać w czasie. No, tego typu rzeczy. Dobra, to myślę, że przejdziemy sobie teraz do tych minigierek. Gra się tak trochę dosyć wolno ładuje. Nie wiem, od czego to zależy, czy to, że te pliki dźwiękowe były takie dosyć długie i <laughs> czekał po prostu za każdym razem na zakończenie pliku dźwiękowego. Dobra, to może zacznijmy sobie od tego. Okay, czyli tutaj trzeba wystrzelić właśnie z łuku. Chyba trafić właśnie w tą dziurkę, tak?
A naked arrow will not find its target.
Aha, i mogę sobie zmienić też grot, tak? <laughs> Okej. Poleciała? <laughs> Nawet jej nie widać. Okej, tutaj to z tego co widać to nie doleciało do końca. Może zmienię grot na taki. Okej, też coś nie bardzo. O.
Shoot straight, warrior, and pierce the sky.
Okej, czyli dałem teraz na 2, może spróbuję teraz tak dać.
Może trochę... A, bo wiatr wieje, tak? W taki sposób. Też nie bardzo. Może zmienię grot jeszcze na coś takiego może. Siła na 3. A tego grotu z kolei nie ściąga. To może jeszcze raz ten sam, tylko teraz spróbuję na 4.
Success! You have become a skilled warrior.
Dobra, czyli to była właśnie ta pierwsza minigierka. <laughs> Trzeba było trafić z łuku w dziurę w skale. I tam w normalnej grze to tam się coś otwierało wtedy. Dobra, to myślę, że przejdziemy teraz sobie do drugiego tego, tej minigierki.
To breach the mighty chasm, the cycle of victory must repeat 3 times.
Strength and weakness intertwine. Victory can be yours or mine.
Okej, czyli to jest taka wersja majańska tych papier, nożyce, kamień. Czyli tutaj po prostu trzeba mieć szczęście po prostu. Czyli tak, ten na dole to jest bodajże skorpion, ten na pośrodku to jest pająk, ten na górze to jest żaba. I no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Może najpierw wezmę skorpiona. Okej, czyli tu już widzę, że przegrałem, ponieważ skorpion przegrywa z pająkiem. A, całkiem fajnie te animacje wyglądają. No tak zauważyłem, że komputer nie wybiera nigdy tego samego na początku, tylko wszystko zależy od tego. Tak wydaje mi się, że to jest losowe. No, w tym momencie, kiedy wybrałem, oboje wybraliśmy pająki, no to nic się nie stanie, oczywiście. Będzie remis. Dobra. Tak, spróbujmy może jeszcze raz pająka w takim razie. Okej, wybrał skorpiona, czyli tym razem on przegrał. I gdyby wybrał żabę, no to wtedy żaba właśnie pokonuje pająka. Dobrze, to może spróbuję ja teraz skorpiona. Okej, on też wybrał skorpiona, czyli jest remis. Dobra, to może ja jeszcze... Chociaż nie, może ja teraz żabę wybiorę. A, <laughs> no właśnie.
O, biedna żaba. Dobra. Może jeszcze raz żabę. Nie no, bez sensu. No, wszystko zależy od szczęścia.
Victory was not in your destiny. The cycle begins anew.
No.
Strength and weakness intertwine. Victory can be yours or mine.
No, czyli tutaj trzeba po prostu wybrać dobrą kombinację, rzecz raczej dobrą kombinację trzeba po prostu wygrać. To przejdziemy sobie już do tego momentu, kiedy wygrywam, <laughs> żeby móc wam pokazać, co tam jest dalej. Okej, czyli tym razem, tak jak widzicie, udało się od razu. Tam dorzuciłem jeszcze tą krótką scenę z żabą, która zjada pająka, żeby wam pokazać jak tam więcej rzeczy, które były w tym demie.
Cherish your moment of glory. It will not last.
Dobrze, i normalnie w grze byśmy tam gdzieś doszli sobie dalej, a tak to, jako że to jest tylko taka gierka wycięta właśnie z kontekstu, no to zatrzymuję się tutaj. Przejdziemy sobie teraz może do galerii. Spróbuję może wam jeszcze pokazać parę rzeczy i potem przejdziemy do kolejnego demo. Czy tak, może zobaczymy sobie Egipt, czemu nie? No i tutaj widzicie właśnie, jak są te strzałeczki, no to one po prostu pozwalają na przejście do kolejnego slajdu. I te strzałeczki też były właśnie w tym tekście od CD-ACTION, czyli nawet nie wycięli tego, tylko po prostu wkleili to tak, jak to było. O, tutaj tak mi się wydaje, że ten autor recenzji się zachwycał tym ray tracingiem. Faktycznie cienie są nawet fajnie zrobione i no szczerze mówiąc, no to ładnie wygląda. Ładnie te skiny wyglądają. Jak pomyśleć właśnie, że to jest 96 rok. No, chociażby tutaj takie. Znaczy, no nie powiedziałbym, że ta grafika jest ultra realistyczna, <laughs> tak jak w recenzji, ale mimo wszystko wygląda spoko. Dobra, to tyle jeśli chodzi o Egipt. Zobaczymy może sobie jeszcze tego Atlantis i potem przejdziemy do kolejnego dema. No tak, tak naprawdę te grafiki to tak wyglądają jak z tego działu sceny komputerowej. Grafiki właśnie przygotowywane przez ludzi. Tak trochę mi się kojarzy przynajmniej.
A tutaj widać, że fantazja ponosiła autorów z różnymi tymi cudami. Dobra, to myślę, że na tym sobie zakończymy. Trochę żałuję, że nie mogłem wam pokazać tego grywalnego dema, ponieważ z tego, co tam wyczytałem, to jakąś tam zagadkę chyba jedną albo dwie można rozwiązać. No i zrobić coś tam więcej niż tylko tutaj zagrać dwie minigierki. No ale trudno. <laughs> Testowałem właśnie na tej nowej karcie graficznej, w sensie tej pod PCI z 8 MB pamięci i tej wbudowanej w komputer, także domyślam się, że problem gdzieś jest po środku, albo może z Windowsem nawet. No nie wiem, spróbuję może wrócić do tego gdzieś w momencie, kiedy będę miał inny komputer. Dobra, to przechodzimy sobie do kolejnego dema. Dobrze, i kolejne demo. Tym razem będzie to film grający, także jak widzicie, zmniejszyłem sobie trochę rozdzielczość, żeby móc <laughs> dać na pełny ekran i żeby nie tracić po prostu na jakości. Kolejne demo grające od Sierry, które było właśnie zapakowane w instalator Sierry, więc stwierdziłem, że to musi być demo, chociaż no, bardzo sprytnie mnie wykiwali tutaj. Dobrze, przejdziemy sobie do recenzji. Gra Rama. Tytuł recenzji to Clarke na krążku. Chodzi o Artura Clarke, autora science fiction, który no już dzisiaj jest zmarły, że tak powiem, zmarł w 2008 roku, więc nie jest to autor, który jest żyjący, że tak powiem. No, tutaj recenzja autorstwa Buraka. No, widać od razu zupełnie inny styl niż to, co pisał Mr. Jedi. Czyli mamy odniesienie do <laughs> margaryny Rama. Nawet nie wiem, czy jeszcze istnieje na rynku. Chyba tak, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobrze, czyli tutaj opis na początku jest taki, że w naszej galaktyce pojawia się pewien walec, na którym jest po prostu tak jakby <laughs> miniaturowy świat. Zostajemy wysłani do tego walca z misją zbadania, co tam się dzieje. Tak, jeśli chodzi o grafikę, to jest w SVGA. No tutaj generalnie takie zachwyty, tylko tak jak mówię, zachwyty są właśnie kierowane do pełnej wersji. <laughs> Tym razem nie mamy opisu na podstawie dema, tylko na podstawie pełnej wersji. No tak szczerze mówiąc, całkiem, całkiem fajnie to wygląda na tych właśnie screenach. Tutaj opinia Josepha, któremu <laughs> również podobała się gra. Tutaj takie odniesienie do Azrael Steer, ponieważ Burak pisze, że nie było żadnego tekstu. Znaczy z tego, co kojarzę, jak ogrywałem Azrael Steer, no to można było włączyć napisy bez problemu, więc nie wiem, może on po prostu nie pogrzebał w opcjach wtedy, kiedy pisał tamtą recenzję, czy raczej właśnie grał w tamtą gierkę. No, tutaj jeszcze parę innych obrazków. Tutaj się domyślam zespół, który pracował właśnie nad grą. No, myślę, że z takich ciekawszych rzeczy to byłoby na tyle. No, sama gra chodziła na takim sprzęcie właśnie standardowym na tamtą epokę, czyli nie potrzeba było Pentium, żeby móc się cieszyć gierką. Dobra, to myślę, że bez zbędnego gadania przejdziemy sobie teraz do instalacji tego grającego dema.
Dobrze, czyli no, standardowa instalacja oczywiście. To jest z tego, co widzę, nasz system odpowiada wymaganiom. Ok. No, czyli tutaj skopiuję sobie te pliki, znaczy pliki po prostu tego grającego dema. Znaczy nie będziemy oczywiście rejestrować produktu. Tutaj tak, to myślę, że to jest wszystko. No tutaj widzicie, że grałem w inne demo od Sierry, więc ładuję wszystko do tego samego katalogu. Dobrze, to myślę, że przejdziemy teraz do tego grającego filmu.
Welcome to RAMA. I'm Arthur C. Clarke. We're about to enter a gigantic cylinder that has suddenly arrived in our solar system from the depths of space. Whatever intelligence launched RAMA on its interstellar journey commands technologies we humans can barely imagine. Does this intruder from the stars pose a threat to Earth? You are now an astronaut sent to replace a colleague who mysteriously died only hours after a crew of 12 humans made their initial rendezvous with RAMA. Your mission is to enter and explore this artificial world and uncover its secrets for humanity. Inside RAMA, you and the other astronauts will encounter an astonishing world filled with architectural and engineering marvels, including intelligent machines. Mixed among these alien wonders are complex puzzles and tantalizing clues that offer a glimpse of the extraterrestrial beings who constructed this gigantic hollow world. Will you meet the Ramans themselves? Ah, I don't want to spoil your fun, but I personally guarantee that as you unravel the many mysteries inside RAMA, you'll have an experience unlike anything you've ever known before. Gentry Lee and I are delighted to share with you this unique vision of the RAMA universe. We hope that you will find our RAMA world as engrossing and compelling as millions of moviegoers have found 2001: A Space Odyssey over the past quarter century.
Okej, czyli to by było na tyle, <laughs> jeśli chodzi o to grające demo, powiedziałem grający film wcześniej, ale <laughs> nic nie szkodzi. No, tak liczyłem, że może będzie, że będę mógł zagrać w coś, ale no tym razem nie było zbyt dużo grania, że tak powiem, bardziej więcej pokazywania. Mam nadzieję, że ten film was nie zanudził. I jeszcze z takich informacji, które zapomniałem powiedzieć, to to, że pierwsza właśnie gra Timelapse jest dostępna na Gogu, tak samo jak na Steamie, więc jeśli jesteście ciekawi, to możecie sobie je tam zobaczyć. Natomiast jeśli chodzi o Ramę, no to czy grę Rama, widziałem, że jest dostępna na stronach Abandonware. No, też sobie ją właśnie ściągnąłem, bo <laughs> nie wiem, przez ile czasu jeszcze będzie dostępna, więc możecie sobie tam zdobyć ewentualnie tą grę. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie i spotkamy się w kolejnym filmie. <laughs> Trzymajcie się, na razie.